Dzień dobry, dzień dobry. Popatrzcie, mamy teraz takie zadanie. Mamy pewną funkcję, funkcję f, daną wzorem f od x równa się pierwiastek z 2x kwadrat minus 3x plus 1 i chcemy znaleźć dziedzinę tej funkcji. Oczywiście będziemy to rozpatrywali wszystko dla xów rzeczywistych, czyli będziemy tę funkcję rozpatrywali w zbiorze liczb rzeczywistych. Uwaga, to oczywiście nie oznacza, że dziedziną tej funkcji będzie całe zbiór liczb rzeczywistych. A może oznaczać. Zobaczymy jakby, prawda, co się tutaj będzie działo. I teraz patrzcie, z czym będziemy mieli tak naprawdę do czynienia. Mamy tutaj wyrażenie z pierwiastkiem, czyli mamy tutaj takie wyrażenie pierwiastek z a, gdzie oczywiście a jest liczbą rzeczywistą. To zobaczcie, ono ma sens tylko wtedy, jeżeli to wyrażenie, które jest pod pierwiastkiem, czyli to wyrażenie znajdujące się pod znakiem pierwiastka, jest większe bądź równe od zera. I zobaczcie, pod pierwiastek nie możemy wstawić żadnej liczby rzeczywistej. Oczywiście, jeżeli rozpatrujemy to w zbiorze liczb rzeczywistych. Czyli tak naprawdę, zobaczcie, poszukiwanie dziedziny, czyli znalezienie największej oczywiście możliwej dziedziny, czyli największego podzbioru zbioru liczb rzeczywistych, w którym ta funkcja może być określona, sprowadzi się tak naprawdę do rozwiązania pewnej nierówności 2x kwadrat minus 3x plus 1 jest większe bądź równe od 0. No i rozwiązujemy tę nierówność. Zobaczcie, policzymy deltę, policzymy wyróżnik, to będzie minus 3 do kwadratu minus 4 razy 2 razy 1, czyli 9 odjąć w tym przypadku 8, czyli 1. Pierwiastek z 1 to będzie oczywiście 1, czyli mamy dwa miejsca zerowe. 3 odjąć 1 przez 2 razy a, czyli 2 razy a, czyli przez 4, czyli to będzie 1 druga oraz drugie miejsce zerowe, czyli 3 plus 1 także przez 4, czyli to będzie 1. Zobaczcie, jeżeli będziemy szukali tutaj, próbowali rozwiązać tę nierówność, to mamy dwa miejsca zerowe, jedną, drugą i 1. Wykres tej funkcji kwadratowej będzie wyglądał mniej więcej tak. No i szukamy, uwaga, kiedy ona przyjmie wartości większe bądź równe od zera. Większe od zera przyjmuje tutaj oraz oczywiście tutaj. No i miejsca zerowe także będą dobre, no bo zobaczcie, miejsca zerowe będą dobre. Dlaczego? No bo ma być większe bądź równe od zera, czyli równe 0 również. Czyli zobaczcie, jeżeli chodzi o dziedzinę tej funkcji, no to rozwiązaniem tej nierówności będzie zbiór od minus nieskończoności do 1 drugiej, łącznie z 1 drugą, suma od 1 łącznie z jedynką do nieskończoności i to będzie dziedzina tej funkcji. Zobaczcie, to tak naprawdę ma pokazać, że znajdowanie dziedzin funkcji będzie sprowadzane bardzo często do rozwiązania pewnych nierówności, a w tym przypadku nierówności kwadratowej i w ten sposób łączy nam się to z działem związanym z funkcją kwadratową. Popatrzcie na to, pomyślcie, no i widzimy się następnym razem. Dzięki, do zobaczenia. Pa, pa!